Kominiarz. Kominiarze sprawują nadzór nad przewodami kominowymi i wentylacyjnymi. To oni są odpowiedzialni za utrzymywanie ich w odpowiednim stanie. To bardzo ważna i odpowiedzialna praca, którą należy wykonywać dokładnie. Przewody kominowe oraz wentylacyjne odprowadzają z mieszkań, domów czy biur rozmaite zanieczyszczenia, które powstają na przykład podczas procesu spalania. Służą też do wymiany powietrza. Kominiarze dbają o to, aby przewody kominowe i wentylacyjne zawsze były czyste i miały odpowiednią przepustowość powietrza. Każde niedopatrzenie może doprowadzić do zwiększenia stężenia niebezpiecznych gazów, a to z kolei do zatrucia. Zatrucie gazami takimi jak tlenek węgla może być niebezpieczne dla zdrowia ludzi, a nawet dla ich życia. Dlatego praca kominiarza jest taka ważna. W jego rękach jest zdrowie i życie jego klientów. Kominiarz to zawód rzemieślniczy, który ma wieloletnią tradycję. Aby zdobyć odpowiednie kwalifikacje, trzeba najpierw przez kilka lat terminować pod okiem mistrza kominiarstwa, a następnie zdać odpowiednie egzaminy. Po zdobyciu praktyki jako czeladnik można zdobyć tytuł mistrza.